Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale oraz w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku będziemy sobie właśnie odwzorowywać skina z BlockStarPlanet na MovieStarPlanet. Więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc w tle już macie, jak ja mniej więcej już tutaj powoli zaczynamy tego robić looka na MovieStarPlanet oraz ogólnie, jak też możecie zauważyć, to ten ogólnie filmik jest przyspieszony, ponieważ no przyznam wam się szczerze, że troszeczkę mi zajęło go tworzenie. Oraz w lewym górnym rogu macie właśnie mojego skina z BlockStarPlanet, którego aktualnie odwzorowywuję na MovieStarPlanet, żebyście sobie mieli tak jakby do porównania oraz żebyście mniej więcej wiedzieli, jak to ma przede wszystkim wyglądać. Ogólnie to możecie napisać w komentarzu, jak się czujecie po tym pierwszym miesiącu szkoły, ponieważ ten filmik aktualnie gdzieś zobaczycie na początku października, więc możecie napisać właśnie, jak się czujecie po tym pierwszym miesiącu. Jeżeli chodzi o mnie, to musiałam się jakby przez ten pierwszy miesiąc przyzwyczaić do tego rytmu szkoły i w ogóle, ponieważ pewnie też zauważyliście, że filmików nie ma tak często na kanale jakby w wakacje, ale to głównie jest spowodowane tym, że mamy o wiele mniej czasu niż właśnie w wakacje. W sumie wydaje mi się, że każdy ma mniej czasu podczas roku szkolnego niż w wakacje. Ale ogólnie po tym pierwszym miesiącu wydaje mi się, że troszeczkę się dość przyzwyczaiłam do tego rytmu oraz że może się będą pojawiać filmiki częściej na kanale.
No ale dobra, dobra, teraz wracamy do tego przepięknego odcinka, ponieważ macie jedyną w swoim rodzaju okazję zobaczenia, jak Demka się męczy właśnie z lookiem oraz jest jej łyso, więc powiem wam, że piękny odcinek.
Oraz Ale wracając już właśnie do naszego looka, tutaj jak zauważyłam, to udało mi się znaleźć mniej więcej dobrą górę, z czego co widzę, znaczy taką, która według mnie by pasowała najlepiej, chociaż nie jestem pewna, czy mogłabym znaleźć coś lepszego, szczerze. Powiem wam tak, no myślałam, że to będzie o wiele łatwiejsze, ale to nie jest takie łatwe, jak to się wydaje. Naprawdę, ale jeszcze bym chciała dopowiedzieć, że zbytnio za często nie gram w MovieStarPlanet oraz głównie się starałam odwzorować, żeby to jakoś mniej więcej pasowało, więc na pewno by mogło to wyglądać lepiej. Oraz tutaj z czego co właśnie widzę, przechodzimy do włosów, czyli z czymś, co się naprawdę męczyłam, serio. W sumie sami widzicie, jak ja próbuję znaleźć jakąś dobrą fryzurę, która w miarę by przypominała tą właśnie z BlockStarPlanet, chociaż odrobinę. Też ogólnie postanowiłam, że będę właśnie się zajmowała butami na koniec oraz później pomyślę, co właśnie mam z nimi zrobić. Ponieważ no wątpię, że na MovieStarPlanet bym gdziekolwiek znalazła takie buty, które by były właśnie idealnie odwzorowywały te buty co z BlockStarPlanet. Ale no ogólnie jak pewnie zauważyliście, to udało mi się znaleźć w końcu takie fajne włoski. Dla was to była dosłownie chwila, moment, ale dla mnie, która właśnie to wcześniej nagrywała, to po prostu ja się tak cieszyłam, że te włosy w końcu mi się jakoś udało ogarnąć, że wy nie wiecie.
Oraz no, to jeszcze nie jest koniec przygody z tworzenia tego pięknego looka, ponieważ zostały nam jeszcze do jakoś odwzorowywania te buty oraz te dodatki. Ogólnie też bym chciała Wam bardzo podziękować właśnie za przyjęcie bardzo dobrze ostatniego filmiku podobnego, gdzie robiłam w sumie na odwrót, czyli po prostu odwzorowywałam looka z MovieStarPlanet na blockstarplanet, za co naprawdę bardzo dziękuję. Oraz też bym chciała Wam bardzo podziękować za ponad cztery i pół subskrypcji. Naprawdę bardzo dziękuję oraz jesteście wspaniali. Jeżeli chcecie właśnie widzieć więcej takich filmików tego typu właśnie na kanale, gdzie odwzorowywuję coś albo cokolwiek oraz no, no to możecie napisać koniecznie w komentarzu. Oraz ogólnie to bym chciała Was bardzo przeprosić za swój głos w tym odcinku, a dokładnie tak gdzieś w niektórych momentach, gdzie słychać, że przez nos mówię, ponieważ no jestem odrobinę chora, ale mam nadzieję, że to jakoś nie przeszkadza bardzo w oglądaniu oraz no. A tak wracając właśnie do naszego bardzo pięknego odcinka oraz bardzo pięknego looka, no to ogólnie bym chciała powiedzieć, że w tym momencie to ja próbowałam jakby znaleźć takie idealne dodatki właśnie na głowę, żeby była widać tą właśnie kokardę z boku oraz żeby właśnie były te kwiaty jakby widać. Albo aby był po prostu taki jeden ten słonecznik, jakby no wydaje mi się, że to jest słonecznik, ale nie jestem pewna, ale uznajmy, że to jest słonecznik, okej? To, że z tymi dodatkami się dosyć długo męczyłam, ponieważ to było tak, że gdzieś jak już znalazłam tego kwiata oraz chciałam znaleźć coś, co przypomina kokardę, żeby jakby to tam było, żeby było właśnie widać, że tam też jest kokarda, no to właśnie ten kwiat mi się usuwał oraz na odwrót. W sumie to możecie sobie to bardzo dobrze zobaczyć to na filmie oraz ogólnie no szkoda, że po prostu nie można mieć jakby dwóch dodatków na głowie, jakbym ja to powiedziała. No ale no trudno się mówi oraz ogólnie też, jak możecie zauważyć, to też niechcący usunęłam sobie włosy na swojej głowie, więc no powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie, zwłaszcza że musiałam od nowa szukać tych włosów, więc no powiem, że po prostu super, super, bardzo super normalnie. Okej, więc jesteśmy sobie już właśnie na takim momencie, gdzie w końcu udało mi się znaleźć swoje bardzo piękne włosy oraz ogólnie teraz znowu zaczyna się szukanie idealnego dodatku jakby tej kokardy oraz kwiatów. Oraz też Wam powiem, że ogólnie skończyło się na tym, że wybrałam właśnie sobie taką jakby kokardę opaskę oraz wydaje mi się, że ona jest naprawdę bardzo fajna i teraz właśnie jak widzicie, to próbowałam jeszcze tych kwiatów jakby znaleźć takie, żeby po prostu one też jakoś tam były.
Kwiatów.
Ponieważ kwiatki są bardzo piękne, pamiętajcie o tym. I ogólnie powiem wam, że zanim właśnie zaczęłam nagrywać ten odcinek, to właśnie z ciekawości zobaczyłam sobie właśnie do sklepu ze zwierzakami, ponieważ chciałam właśnie sprawdzić, czy może nie zostały dodane właśnie zwierzaki, takie jak na przykład może kamienie, ponieważ ogólnie kamienie są bardzo super, bardzo, bardzo super i no. I no, a tak wracając właśnie do naszego bardzo pięknego looka, to chciałabym powiedzieć, że jak możecie zauważyć, to udało mi się znaleźć właśnie takiego kwiata, który właśnie mi się wydawał, że będzie on właśnie taki jakby najlepszy z tych właśnie wszystkich. Oraz tak na sam koniec ogólnie to chciałam też coś znaleźć, co by właśnie odwzorowywało te wszystkie dodatki, które są na skinie, a jednak nie udało mi się właśnie dodać ich jako tako na looku. Oraz no więc mogę wam już teraz powiedzieć, że ten look ogólnie uznaję za skończony oraz według mnie jest on naprawdę bardzo fajny. Szczerze myślałam, że on wyjdzie gorzej, ale według mnie wyszedł nawet dobrze, nawet nawet. Ogólnie to możecie napisać w komentarzu, jak wam się ten właśnie mój look z MovieStarPlanet podoba i no. Ogólnie to ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca oraz mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. A jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić fajnych filmików takich jak ten, więc no. I też mam nadzieję, że się spotkamy już właśnie w następnym filmiku i no. Papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.